Wojtek miał metr dziewięćdziesiąt wzrostu, szerokie barki i spojrzenie dziecka, które zbyt wcześnie zostało samo. Ludzie z osiedla mówili, że nie do końca ogarnia, że dostawał rentę po ojcu i to go trzymało przy życiu, ale każdy, kto choć raz poprosił go o pomoc, wiedział, że serce miał jak studnia, głębokie, czyste i trochę zapomniane przez świat. Mieszkał sam w starej wieży kolejowej, nieczynnej od lat, położonej kilkaset metrów za stacją w Koluszkach. Budynek był przeznaczony do rozbiórki, ale nikt się do tego nie spieszył, bo po co komu kawał betonu, który nikomu nie przeszkadza. Od środka wieża była zimna, pełna wilgoci oraz woni starego kurzu. Śmierdziało tu drewnem i olejem do mechanizmów, które już dawno się zatrzymały. Tam właśnie, między starym radiem Unitra a kołem rowerowym, Wojtek układał sobie życie po swojemu. Codziennie rano wychodził na plac przy składzie budowlanym, gdzie pracował przy rozładunku pustaków, cementu i beczek z wapnem. Brał co dawali, nie narzekał, nie mówił dużo, a jak już mówił, to cicho i raczej do siebie. Ludzie go znali z widzenia, czasem kiwnęli głową, czasem dali mu coś na święta, kubek z herbem Polski, czekoladę z dyskontu, czy też rękawiczki. I choć nie był to zły los, to był to los samotny. Wszystko się zmieniło, kiedy w styczniu, zaraz po Trzech Króli, wracał z nocnej zmiany i usłyszał płacz. Śnieg sypał od trzech dni bez przerwy, torów prawie nie było widać, a rampę za dworcem przypominała cmentarz maszyn, zapomniane wózki, porzucone palety, plastikowe kubki po kawie. I wtedy między jedną a drugą górą śniegu zobaczył karton po monitorze Sony, a w środku coś się ruszało.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Chłopczyk, dwu, może trzymiesięczny. Owinięty w cienki koc, z sinymi dłońmi i policzkami jak z porcelany. Obok niego stała butelka jeszcze ciepłego mleka oraz kartka zapisana niestarannym pismem: nie umiem. Proszę pomóż, tak bardzo go kocham, ale nie umiem. Wojtek spojrzał w lewo, potem w prawo, ale nikogo nie było, zatem zabrał dziecko do wieży. Położył je na swoim łóżku z drewnianych palet, owinął ciasno w kurtkę. Podgrzał mleko na grzałce zanurzonej w metalowym kubku. Nazwał go Michałkiem, po swoim bracie, który zginął w dwa tysiące trzecim roku, gdy przechodził przez tory i nie zauważył nadjeżdżającego pociągu. Michałek spał dużo, płakał bardzo mało, jakby wiedział, że hałas w tym miejscu nie jest mile widziany. Wojtek przynosił mu mleko w kartonikach, kaszki z Biedronki i pieluchy z promocji. I coś się w nim zmieniło, jakby to dziecko było kluczem do jakiejś części jego serca, którą kiedyś zatrzasnął i zapomniał, gdzie zostawił. Mówił do niego, śpiewał mu piosenki, których nie znał wcześniej, ale które nagle pojawiały się w jego głowie.
Opowiadał mu bajki, takie jakie kiedyś opowiadał Marek, ten jedyny człowiek, który traktował go jak równego sobie. Marek, który zginął trzy lata temu w wypadku, kiedy jechali razem z kradzionym Fiatem, żeby wywieźć jakieś klamoty i zarobić na złomie. Od tamtej pory Wojtek był już sam, aż do teraz. I przez kilka dni świat się zatrzymał, jakby Bóg zrobił wyjątek i dał komuś jeszcze jedną szansę. Ale takie rzeczy nie trwają długo. Po tygodniu ktoś zadzwonił na policję, podobno słyszeli w nocy płacz dziecka. Ktoś inny mówił, że Wojtek widywany był z wózkiem, którego nie miał prawa posiadać. Przyjechali rankiem, dwaj policjanci i pielęgniarka z opieki społecznej. Weszli do wieży, a tam nie było dziecka. Tylko Wojtek, siedzący przy kołysce zrobionej z kartonu, pustej, patrzący się gdzieś w dal. Trzymał butelkę mleka, jeszcze ciepłą. On tu był, przysięgam. Spał tutaj, tu właśnie leżał, miał takie małe rączki, mówił. Zabrali go do szpitala psychiatrycznego w Łodzi. Mówili, że to halucynacje, że to reakcja na traumę, że może całe życie był na granicy i po prostu ją przekroczył. Ale wtedy jedna z pielęgniarek zauważyła coś dziwnego. Na jego przedramieniu, tuż nad starym tatuażem z napisem Marek i Michał, były odciśnięte drobne paluszki, jakby dziecko ścisnęło go w nocy. Mocno, aż za mocno jak na coś, co nie istniało. I wtedy pielęgniarka, starsza kobieta, która pamiętała jeszcze czasy, kiedy na wsiach ludzie szeptali o dzieciach znikających w śniegu i aniołach, które czasem miały brudne stopy, spojrzała na Wojtka i powiedziała tylko: czasem Bóg się myli, albo daje komuś coś na próbę. I potem zabiera, żeby sprawdzić, czy ktoś zasługuje. Wojtek od tamtej pory siedzi cicho, nie mówi wiele. Czasem tylko kiedy zasypia, jego usta poruszają się w rytmie jakiejś kołysanki. A na oknie, od środka co jakiś czas pojawiają się małe, zaparowane paluszki. Jakby ktoś chciał się upewnić, że on nadal pamięta.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!